Puść kontrolę. Łatwo powiedzieć, nie? Jednym z największych wyzwań na mojej drodze było puszczenie kontroli. Byłam królową kontroli. Ja lubiłam mieć plan, lubiłam mieć wszystko pod kontrolą, wiedzieć co i kiedy się wydarzy. A życie pokazało, że im bardziej coś ściskałam, dociskałam i naciskałam, tym bardziej się to oddala. Zaczęłam zauważać, że pieniądze, klienci, wyniki, one nie reagują na presję. One reagują na lekkość i otwartość. Dopiero kiedy przestałam próbować wszystko kontrolować, zaczęło się łatwiej układać. To nie znaczy, że nie działam. Działam, ale z miejsca zaufania. Pozwalam, żeby energia i pole też robiły swoje. I właśnie wtedy wydarzyły się największe moje skoki. Szybciej, niż bym to sama zaplanowała. Puścić kontrolę nie znaczy zrezygnować, to znaczy zaufać, że życie gra ze mną do jednej bramki. I dla mnie to była ogromna ulga. Może dla ciebie dziś największym krokiem naprzód nie jest robić więcej, tylko puścić i zaufać. A tymczasem serdeczności. Wiem, że to nie jest łatwe. Wiem, sama miałam wiele na to procesów. Aż się udało. I pewnie jeszcze się udaje, bo może być jeszcze lepiej. Cześć, serdeczności.